Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ze wzruszeniem wkraczam w progi katedry wrocławskiej. Wiele razy tutaj bywałem, ale ta obecność ma szczególny charakter i dlatego też szczególne jest wzruszenie. Witam wszystkich tu obecnych i was wszystkich tu obecnych witam Kościół wrocławski, Kościół archidiecezjalny i Kościół metropolitalny. Zwłaszcza witam ten Kościół w was, kapłanach. Wy wyrażacie kapłaństwo ludu Bożego w wymiarze hierarchicznym, czyli służebnym. Dzięki waszemu charakterowi, który wiąże się z sakramentem kapłaństwa, ten lud otrzymuje kapłańską posługę i znajduje wyraz swojej kapłańskiej jedności z Chrystusem przez was, przez wasz sakrament, przez wasz charakter, przez wasze życie i przez waszą posługę. Widzę Kościół wrocławski, archidiecezjalny i metropolitalny jako żywą wspólnotę ludu Bożego przez was. I widzę te wszystkie wspólnoty miejscowe, parafialne, czy też inne jeszcze, które się wokół was skupiają, dla których wy jesteście pasterzami na wzór Jezusa Chrystusa, dla których wy jesteście kapłanami. I wszystkie te wspólnoty pozdrawiam. W nich żyje Kościół wrocławski, metropolitalny, archidiecezjalny. W nich żyje Kościół powszechny. Przekażcie im wszystkim pozdrowienie biskupa Rzymu.
Widzę również ten Kościół w was, drogie siostry, i wszystkie osoby Bogu poświęcone przez śluby zakonne, które znajdują się w tej katedrze. Wy jesteście wyrazem radykalizmu ewangelicznego, tego oddania bez reszty samemu Chrystusowi. Kościół jest oddany Chrystusowi i jest oddany bez reszty, bo jest Jego oblubienicą. Trzeba, ażeby to oddanie Kościoła Chrystusowi bez reszty znajdowało wyraz w szczególnych powołaniach. Wasze powołanie jest oblubieńcze. Wy mówicie wszystkim ludziom, że Kościół jest oblubienicą Chrystusa. Wy świadczycie o królestwie, które nie jest z tego świata. Dziękuję za świadectwo Ewangelii, jakie dajecie ludowi Bożemu na Dolnym Śląsku, w tej archidiecezji, w tej metropolii. Bądźcie zawsze bliskie niepokalanej dziewicy, bo ona jest najpełniejszym i najdoskonalszym wzorem tego, kim wy jesteście, kim wy być macie w Kościele Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam wszystkich obecnych. Dziękuję za zaproszenie do tej katedry. Dziękuję, że mogę w niej nawiedzić przeszłość piastowską i późniejszą. Dziękuję, że mogę w niej się zatrzymać przy grobie mojego przyjaciela, świętej pamięci kardynała Bolesława Kominka i przy nim się pomodlić. Dziękuję też, że mogę pobłogosławić kamienie pod budowę nowych kościołów na znak mojej posługi, jaką w dniu 21 czerwca 1983 roku dane mi było spełnić we Wrocławiu. Drodzy bracia i siostry, polecam się waszym modłom. Polecam waszym modłom Waszej braterskiej i siostrzanej wspólnocie, biskupów waszych, wrocławskich, dolnośląskich, biskupów polskich, wszystkich biskupów na świecie, ażebyśmy stanowili jedno w Jezusie Chrystusie i żebyśmy, stanowiąc jedno w Jezusie Chrystusie, mogli zbawiać świat w Jezusie Chrystusie, bo tylko w Nim jest zbawienie świata. Wczoraj, dzisiaj i na wieki. Przyjmijcie błogosławieństwo. Proszę księży kardynałów i biskupów, ażeby się do tego błogosławieństwa mojego dołączyli. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.